Cześć, Bahlsen. No siema, Arbuz. Słuchaj, taka sprawa jest. <clears throat> Ja mam takie <clears throat> wielkie szczury w chacie. One mi podgryzają mi, mi kanapę. I czy mógłbyś mi tego shotguna pożyczyć? E, słuchaj, e, Arbuz, ja wszystko rozumiem, tylko wiesz, ja tutaj tego shotguna mam na pająki, więc no niestety, ale no nie mogę ci, nie mogę ci, ci go dać, sorry Arbuz. A w łeb byś chciał? Cześć, Bahlsen. No siema, Arbuz. Co robisz? A nic, siedzę se, gram w tanki. O, grasz w tanki, ja lubię tanki. No jak lubisz tanki, no to, no, no to siadaj. Dobra, to ty pilnujesz orzełka, a ja jadę do przodu. Spoko. Pająki zajęły kuchnię. Niedobrze. Cześć, Bambus. No siema, Andrut. E, co ty robisz? Czemu ty lejesz na balkon? No ja leję na balkon, no bo, no, no bo lubię. Mogę też zrobić kół. Bigos, bigos, dobry bigosik. Zrobiłem bigosik, ale jest dobry, dobry bigosik. O, siema Dzydzek. Witajcie moi drodzy. Elo. No, to co chłopaki, spróbujecie bigosa? E, bi bigosu? <clears throat> A ty lubisz bigos? Ja, ja lubię bigos. Bigos, bigos dobra rzecz. No, do, dobry jest. Ej, Dzydzek, dlaczego ten bigos wali wodą? Zawsze na tym samym levelu, no do jasnej cholery. Siemano Baldur, no siema Ambons. Słuchaj, ja naprawdę... O, grasz w tanki. Ja naprawdę potrzebuję tego shotguna. Te szczury nie dają mi spokoju. Tamtą kanapę to już w całości zżarły. A teraz zabrały się za wiolę. Dobra, zrobimy tak. Pożyczę ci tego shotguna, jak e, pomożesz mi odbić kuchnię z rąk pająków. Stoi. Co stoi? Nie chcesz wiedzieć. Zaraz wracam. Wróciłem. Już lata temu miałem ci go pokazać. Chcesz mi powiedzieć, że przez kilka lat trzymałeś u siebie Metal Sluga, a ode mnie zwykłego shotguna próbujesz wydębić? Dobra, cicho, odsuń się. No i pięknie, cała kuchnia rozje... No to się porobiło. Siemano tak poza tym. Siema, to co, szukamy ci nowej chaty? No raczej.
O, ładna nóżka, Kasiu, stópki, stópki, klonoa, stópki, stópki.
Tej, co tak gada? To nic, to, to tylko rondel.
O, ładna nóżka, Kasiu, stópki, stópki, klonoa, stópki, stópki, mam downa. O, ładna nóżka.